Witajcie w serii Rzut Oka stacji R P G błyskawicznych pigułek prezentacyjnych. Dziś ekran mistrza gry do Warhammer Fantasy Roleplay. Zestaw składa się z dwóch części: zasłonki prowadzącego i trzydziestostronicowej broszury. Wewnątrz broszury znajdziecie porady, jak prowadzić Warhammera, co go wyróżnia, jak oddać konwencję tego systemu. I po kolei w rozdziale pierwszym, co wyróżnia Warhammera, jak prowadzący powinien do tego podejść. Odkrywanie Starego Świata, to jak wprowadzić graczy w klimat, skupić się na bohaterach, co wyciągnąć, żeby było istotne podczas przygód. Wątki przewodnie Warhammera, czyli to, co odróżnia ten setting od innych systemów fantasy. Podziały społeczne, postęp, religia i czasy końca, jeśli zdecydujemy się na granie w czasach ostatecznych. Rozdział drugi to bardzo dobre porady dotyczące prowadzenia gry. Na czym zwłaszcza początkujący mistrz gry powinien się skoncentrować, żeby ogarnąć całość. Przewagi, omówienie tego, jak podejść do śmierci, w ogóle uśmiercania bohaterów na sesjach. Co robimy między przygodami, motywację postaci, jak na nich grać, jak je wygrywać, status i pozycja, też kilka słów więcej niż w podręczniku, bardzo przydatny materiał. I rozdział trzeci, charakterystyczni bohaterowie niezależni. Są tutaj zarówno przykłady, zarówno przykłady B N-ów, jak i informacja, jak ich tworzyć, na co zwracać uwagę. Jak sprawiać, żeby pojawiające się na przygodach, pojawiające się na przygodach postacie były za każdym razem unikatowe. I od strony dziewiętnastej do trzydziestej mamy generatory. Przydatne zarówno dla początkujących, jak i dla starych wyjadaczy. Materiały dodatkowe, szukam pracy, kto, co i dlaczego, czyli to, co znajduje się często na tablicach ogłoszeń w Starym Świecie, w miastach. Generator ze stoma, setką pozycji, która, które można jeszcze ze sobą różnicować. Skąd się znamy? Coś przydatnego, zarówno wewnątrz drużyny, jak i jakieś relacje bohaterów, znajomych graczy. I fajna, bardzo, bardzo fajna tabela dotycząca incydentów w gospodzie. Tego chyba nigdy za wiele. Co się może wydarzyć w szynku, oberży, zajeździe albo innej traktierni. Znowu generator na K sto i na samym końcu też dosyć obszerna tabela przykładowych wróżb losu. Taka ciekawostka z tego świata. I to tyle, jeśli chodzi o, o broszurę. Myślę, że zarówno początkujący, jak i doświadczeni mistrzowie gry znajdą tutaj coś dla siebie. Bardzo fajny dodatek uzupełniający element główny, czyli ekran mistrza gry. Solidny, trwały, to już jest standard, matowy, kredowany papier, kaszerowany na podkład introligatorski. Zasłonka składa się z czterech paneli. Na tyle dużych, że doskonale ochroni Was przed chipsami i kostkami ciskanymi przez rozwścieczonych graczy, których postanowicie ukatrupić na swojej sesji, albo zrobić im coś jeszcze gorszego. Po jednej stronie ładna, miejska grafika z przykładem ponurej zabudowy jednej z metropolii Starego Świata.
Nie ma tutaj lasów, ale jest tętniące, tętniące życiem miasto z jego brudnymi zaułkami i z niebem, po którym szybują hipogryfy, czy może po prostu gryfy. Z drugiej strony na czterech panelach mamy tabelę i wiedzę w pigułce. Jest tego dużo, napisane stosunkowo drobną czcionką, no ale coś za coś. Na pierwszym panelu mamy popularne imiona Starego Świata, wymienione względem ras, lista umiejętności, tabelę charakteru, motywacji, dziwactw. Drugi panel to trudności testów, testy przeciwstawne, ich wyniki, przewagi, psychologia postaci, punkty przeznaczenia szczęścia bohatera i determinacji, jak, kiedy je wydawać, miejsce trafień, zasięgi broni. Trzeci panel, zasłonki, to monety, zarabianie, dostępność pewnych produktów na rynku, sprzedawanie, codzienne wydatki, nagradzanie punktami doświadczenia, rozwój, a także szybkość, koszty podróży i kompletowanie profesji. Najczęstsze, najczęstsze stany są na końcu tego panela. Coś, co możemy, czy możemy po, poczęstować bohaterów graczy podczas naszych sesji. Czwarty i ostatni panel to znana z podręcznika tabela z brońmi i z tarczami, statystyki. Na samym dole są informacje dotyczące pancerzy i mały dodatek rozmiar stworzeń. I to tyle. Produkt bardzo przyjemny, pożyteczny. Na pewno nie jest niezbędny, ale dla każdego fana Warhammera jak najbardziej polecam. To tyle. Nie traćcie czasu. Grajcie!